Taśma z tunelem sto czterdzieści na dwieście siedemdziesiąt centymetrów. Również cena pięćdziesiąt dziewięć złotych, promocyjna z siedemdziesięciu dziewięciu. Numer M pięćdziesiąt osiem mamy biały z szampańskim złotem albo czarny ze złotem. Teraz przepiękne num-, marmury o numerze A R trzy. Jest to marmur srebrny, przelotka sto czterdzieści na dwieście pięćdziesiąt centymetrów i mamy kolor biały, jak również kolor czarny ze srebrnym marmurem. Cena sześćdziesiąt dziewięć złotych za sztukę z osiemdziesięciu dziewięciu. I również numerek A R trzy, tym razem złoty marmur, taśma z tunelem sto czterdzieści na dwieście siedemdziesiąt centymetrów, cena sześćdziesiąt dziewięć złotych za sztukę w promocji z osiemdziesięciu dziewięciu. I mamy kolor czarny ze złotem, mamy kolor pudrowy róż ze złotem i mamy ostatnie dwie sztuki zieleni ze złotem. Z pudrowego różu A R trzy mamy też przelotkę sto czterdzieści na dwieście pięćdziesiąt centymetrów, również w promocji za sześćdziesiąt dziewięć złotych z osiemdziesięciu dziewięciu złotych za sztukę. Trzy ostatnie sztuki pudru. Tylko dwie sztuki z tego pięknego weluru premium. Wcześniejsza cena to sto trzydzieści pięć złotych za sztukę i mam dla Was do oddania za sześćdziesiąt pięć złotych za sztukę. E, tylko dwie sztuki, taśma z tunelem sto czterdzieści na dwieście pięćdziesiąt centymetrów. Numerek M siedemdziesiąt jeden, przepiękne zasłony w takie drobne listki. To jest kolor kremowy, mamy kolor beżowy, zobaczcie, taka jest różnica. Mamy kolor szary, no i oczywiście mamy kolor czarny. Jest to oczywiście welur, taśma z tunelem sto czterdzieści na dwieście siedemdziesiąt centymetrów, cena promocyjna sześćdziesiąt dziewięć złotych za sztukę. M czterdzieści jeden, struktura płócienna, ale dodatkowo z błyszczącym, em, złotem. Przelotka sto czterdzieści na dwieście pięćdziesiąt centymetrów. Ze stu ośmiu złotych robimy je za siedemdziesiąt pięć złotych za sztukę. Numerek M czterdzieści jeden. Dwie ostatnie sztuki numerku M jedenaście. Piękna struktura, taka lnianka płócienna w kolorze szarym. Z osiemdziesięciu trzech złotych robimy je za sześćdziesiąt dziewięć złotych za sztukę. Numerek M jedenaście, taśma z tunelem sto czterdzieści na dwieście siedemdziesiąt centymetrów. Dwie ostatnie sztuki. Welurowe zasłony z kolekcji tutaj Pierre Cardin. E, Są to zasłony kolekcji premium. Zobaczcie, Pierre Cardin. E, Mamy tutaj welwet, e, z liśćmi w kolorze takimi musztardowo-szarymi, sto czterdzieści na dwieście pięćdziesiąt centymetrów, z ceny sto siedemdziesiąt jeden złotych za dziewięćdziesiąt cztery złote za sztukę, numerek M zero jeden. M osiemdziesiąt jeden w różyczki, jedna jedyna sztuka, jest to nasz bestseller. Na razie czekamy na nowe dostawy, więc została jedna sztuka, e, więc jeśli ktoś chce, za czterdzieści dwa złote z pięćdziesięciu siedmiu tą jedną sztukę oddamy, sto czterdzieści na dwieście pięćdziesiąt centymetrów, piękne róże, etamina.